Siema, z tej strony ja MWK, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale i jak możecie zauważyć, jest to kolejny odcinek z naszego Minecraft na telefon. Słuchajcie, generalnie jak zwykle między odcinkami sobie troszkę pograłem i troszkę tutaj rzeczy dodałem. Jak możecie zauważyć, takie tutaj baryłki, w których dałem nasze itemy z poprzedniego odcinka, z naszej wielkiej wyprawy. Jeżeli nie widziałeś, mordo, poprzedniego odcinka, bardzo serdecznie cię zapraszam w kartę, ponieważ tam masz całą playlistę i tam sobie możesz je obejrzeć. Nowe osoby oczywiście zachęcam do subskrypcji tego kanału. No i wiadomo, kolejny odcinek będzie, jeżeli dobijecie pod tym 3000 łapek, więc koniecznie zostawiaj łapę w górę. A my, słuchajcie, tutaj przechodzimy do naszego Minecrafcika, bo w dzisiejszym filmie mam naprawdę mocne plany, bo w dzisiejszym filmie chciałbym zrobić farmę. Tak, tutaj już, o, jak możecie zauważyć, krówki ogarnąłem. Drugą krówkę w zasadzie, bo jedną mieliśmy i mamy tutaj już elegancką paczkę. No niestety w poprzednim odcinku zagubił nam się Rafał. Ja jeszcze nie poszedłem na wyprawę, żeby go, słuchajcie, uratować, ale na pewno to zrobimy. Więc na razie, póki nie ma Rafała, to my w tym miejscu zrobimy sobie, słuchajcie, farmę krówek. I skoro mamy tutaj dwie krówki, to wypadałoby tutaj użyć zboża. W ogóle jaka akcja, ej, pod poprzednim filmem mega dużo osób mi pisało, że znowu obserwuje mnie jakaś dziwna postać. Ej, jak sobie obejrzałem te minuty, w których tą postać było widać, nie mam pojęcia, co to była za postać. Puszka z nami w ogóle nie ma, uciekł, nie wiadomo, co z nim jest. Jakaś tajemnicza postać nagle, słuchajcie, się tutaj pojawiła. Nie wiem, co o tym mam myśleć, ale w dzisiejszym filmie poszukamy sobie puszka. Mam na to mega zarąbisty pomysł. O, dobra, bitwa z creeperem, uwaga, patrzcie, patrzcie, co teraz się dzieje. Pata, to co się dzieje. Ty! Patrz, tam są pillagerowie z daleka. Ojojoj, dobra, jazda, jazda, o pyk, o wybuch. Ale na szczęście wybuch tylko i wyłącznie w wodzie, więc terenu nam nie rozwalił. Ej, w ogóle wykopałem tutaj ten obsydian, w którym był zakopany puszek i jak możecie zauważyć, no jest rozlana woda. Więc tak się wydostał puszek właśnie z tej pułapki, można to tak nazwać. Więc no mega lipa, mega lipa. No ale dobra, mordeczki, my sobie tutaj mamy tutaj króweczki. Ja myślę, żeby w ogóle to powiększyć. Czy ja mam sikierę? Bo ja tutaj bym chciał zrobić farmę krówek i farmę owiec, bo owce by nam się przydały. A mamy tutaj jedną owcę, to być może znajdziemy jakąś drugą i fajnie by było mieć takie zwierzaczki. Więc zobaczmy, czy mamy gdzieś zboże. A ja mam jedno zboże, kurczę, ej, to idealnie. To idealnie, ale i tak muszę znaleźć jakąś sikierę, żeby tutaj wszystko poogarniać. Patrzcie, owca nam na chatę wbija. Co jest? Ej, mocno, dobra. Jest tu gdzieś sikiera, o, wezmę sobie jedzonko od razu, skoro tutaj znalazłem. O, tutaj jest sikiera, wiedziałem, że mam jakąś sikierkę. Dobra, w takim razie musimy sobie powiększyć właśnie tą zagrodę, więc ten cały dach, który tutaj się znajduje, musimy rozwalić, o, w taki piękny sposób, proszę bardzo. I skoro go rozwaliliśmy, to teraz powinniśmy sobie rozwalić te płoteczki, ale tych płoteczków na razie nie będę rozwalał. Ej, w ogóle tutaj by się przydało tą wodę zakopać dirtem. O nie, no znowu zaczął padać deszcz. Ej, tragedia, na jakim biomie żyjemy, że tutaj co odcinek pada deszcz. To jest naprawdę smutne. Ogarnąć trochę drewna i jak ogarniemy trochę drewna, to wtedy wrócimy, zrobimy płoteczki Ogarniemy daszek i damy do środka owieczki. O kurczę, ile tutaj owiec. O, patrzcie! Są tutaj lamy, czyli jest tutaj niewidzialny. A, no właśnie, on już jest niewidzialny. Czy ja mogę... O! Zobaczmy, co on ma. Patrzcie, możemy sobie kupić suchy lód. Ej, mocno, ale to mi niepotrzebne. Nie ma w ogóle ciekawych itemów, bo on zawsze ma takie rzeczy, które mi są totalnie niepotrzebne. Dlatego się nawet z nim nie wymieniam, ale dobra, my sobie kopiemy tutaj elegancko, proszę ja was, drewno. Którego drewna troszkę potrzebujemy, bo musimy zrobić, no musimy powiększyć po prostu zagrodę. Później jak to zrobimy, mordeczki, to ogarniemy sobie item rejmy, czyli ramki, bo wpadłem na pomysł, dosyć nietypowy, ale myślę, że w taki sposób znajdziemy puszka, że rozstawię ramki w miejscach, w których bywał puszek. Wtedy, mordy, w te ramki włożę rybę i po czasie, w następnym odcinku na przykład, zobaczymy, czy te ryby zostały tknięte, czy nie, bo jeżeli puszek będzie głodny, to halo, no będzie szukał jedzenia, więc myślę, że jak rozstawimy takie ramki, to być może coś się stanie. Miejmy nadzieję, że tak, ale to zrobimy sobie dopiero zaraz. Jak na razie trzeba sobie powiększyć tamtą zagrodę i dać tam, słuchajcie, owieczki, więc robimy sobie tutaj elegancko deseczki. O, cyk, dobra, robimy sobie tutaj patyczki i robimy sobie tutaj płoteczki, bo tych płoteczków jeszcze troszkę, okej, 27 myślę, że w zupełności nam wystarczy. Dobra, mamy dirt, więc tutaj trzeba tutaj sobie, o, elegancko podbudować to, żeby było, wiecie, tutaj cyk, elegancko, proszę bardzo, tutaj pyk, pyk, ojojoj, dobra. Dobra, tutaj jeszcze musimy sobie powiększyć, bo tutaj nie będziemy mieli przejścia później, a tej wody nie potrzebujemy w zasadzie koło domu, no bo jest nam zbędna tak naprawdę. Ej, w sumie jak się tak kminie, to tutaj będzie osobna zagroda, w sensie, ej, serio, przydałoby się jeszcze troszkę więcej drewna, wtedy byśmy mogli sobie dać tutaj drewna i wiecie, i tutaj byśmy mieli jedną zagrodę, tutaj drugą. Ej, sztos, zrobimy tak. Bez kitu zrobimy tak, bo to jest kozacki pomysł. To troszkę tego drewna potrzebujemy, więc idziemy sobie znowu troszkę pokopać. Jak sobie troszkę pokopiemy, będziemy mieć odpowiednią ilość drewna i będziemy mogli to naprawić. O nie, ja znowu głodny jestem, jedz, gościu, jedz. Rozwalamy sobie drewno. O, w ten sposób, cyk. Tutaj kolejne drewno sobie rozwalamy. Ej, w sumie jak nie ma puszka, zrobiło się mega spokojnie, zauważcie. W końcu mogę robić jakieś podstawowe rzeczy, które się robi w Minecrafcie, typu farma, zagroda, kurczę, ej, serio. Chociaż tyle, ale no tak czy siak, no wy podjęliście decyzję, że mam szukać Puszka, bo było bardzo dużo komentarzy, w których no byliście smutni, że Puszek po prostu uciekł i nie wiadomo co z nim, ale to jest kot, pamiętajcie, że no koty uciekają, znaczy no nie wiem, czy uciekają, bo nie mam kota, ale dobra, my musimy sobie tutaj budować, mamy elegancko drewno, więc patrzcie, cyk i teraz powinniśmy zrobić dach, tylko ja mam bardzo mało półpłyteczek, więc ja ten dach tutaj, ja tego dachu chyba mordy nie dokończę, ale jakiś zarys tego dachu zrobimy, czekajcie. W sumie to zrobię crafting table, żebyśmy nie szli do domu, bo już jesteśmy na górze tutaj. I zrobimy sobie właśnie, o proszę bardzo. Na pewno tyle półpłytek nam starczy, żeby ukończyć ten dach. I jak ukończymy sobie ten dach, To będziemy mogli tutaj zaprosić nasze owieczki i będziemy mieć owieczki. I może w przyszłości zbudujemy coś z wełny. Ej, naprawdę kozaczunio. Dobra, tutaj musimy sobie zrobić w ten sposób. Czekajcie, o, proszę bardzo. O, nie na ziemi, no kurde, ej, budowanie na telefonie jest naprawdę ciężkie. W sensie, ja już to jest już chyba z 13 odcinek tej serii, a ja dalej nie ogarniam takich podstawowych rzeczy. Ej, ten portal do Netheru będzie trzeba przestawić, bo on tutaj totalnie przeszkadza, jest w nieodpowiednim miejscu. W sensie, wydaje mi się, że moglibyśmy ogarnąć lepsze miejsce dla tego portalu. Dobra, mamy, słuchajcie, zrobiony dach, więc to sobie możemy rozwalić elegancko, dobra, bo to jest nam tutaj zbędne. No i patrzcie, no i mamy tak powiększoną tutaj elegancko zagrodę. Mi się naprawdę podoba. Teraz sobie pójdziemy zrobić dzień, żeby było jasno i pójdziemy... Co jest? Ej, co? Widzieliście to? Ej, muszę to Ej, co jest? Czy to jest ta dziwna postać? Ej, to jest ta dziwna postać! Ej, widzieliście jej nick? Ej, co? Ej, ona uciekła gdzieś. Kurde, jest ciemno, ja nic nie widzę. Ej, co jest? Naprawdę ktoś mnie znowu obserwuje. Ej, nie wpadłbym. Ej, o nie, fantom! Ojojoj, jak się wystraszyłem. Ej, nie zdajecie sobie sprawy. Raz, że tą postacią, która... Patrzcie, on tam jest, kurczę. Ej, dobra, idę do niego. Idę do niego, tylko mam nadzieję, że fantom... Ty, czy on ucieka? On chyba ucieka. On ucieka, ty, ale jaki on ma nick? X twój stary. Ej, co jest? Co to jest za nick? Co to jest za nick? Czekajcie, bo on... Jaki on jest szybki, ty. Czy ja go... Ty, wybuchło coś tam. Ej, ja nie wiem, czy ja co mam tam iść. Ja się tego typka boję, wiecie co? Ja się go boję, ale ewidentnie gdzieś sobie poszedł. Wiem, że zrąbałem, że nie pobiegłem dalej za tą postacią. Ale skoro typek nas obserwuje, to będziemy mogli jeszcze raz go raczej spotkać. Tak mi się wydaje, no nie wiem, ale troszkę się obsrałem, nie będę ukrywał, bo jest noc, coś tam wybuchło, ja nie wiem w zasadzie, co to jest za postać. Tak ciężko było cokolwiek zrobić, no ale dobra, mordeczki, zrobimy sobie dzień. Ale mega dziwny nick, X twój stary, ej, co jest? Możecie napisać, co o tym myślicie, ale jest to <laughs> naprawdę mega dziwne, jeszcze takiego niku nie widziałem. Dobra, ja idę spać, żeby zrobić dzień. Dobra, mamy już dzionek, więc możemy się zabrać za nasze owieczki i muszę się bardziej rozglądać, bo coś mi się wydaje, że twój stary, <laughs> sorry, że tak mówię, no ale tak typ cię nazywał, będzie mnie chyba obserwował, bo no to jest dziwne, ale w ogóle dziwne jest to też, że ten nick miał błąd ortograficzny, bo twój pisze się przez U zamknięte, <laughs> a nie przez U otwarte, więc jest to dosyć zabawne. Dobra, mamy jedno zboże, fajnie by było znaleźć jakąś owcę. Ej, tyle owiec było tutaj, kurczę, jeszcze przed chwilą, a zrobił się dzień i wszystkie zniknęły. Ja nie wiem, o co tutaj chodzi. O, dobra, mamy owieczkę, siema owca, siema Grażynka, siemaneczko, dobra, ja zapraszam. Zapraszam do nowego miejsca, do nowego mieszkanka, tutaj proszę, proszę, za mną, o, proszę bardzo. Ja pokażę kwaterę, proszę, o, cyk, elegancko, witam, witam, dobra. Tutaj mamy jedną owcę, ej, czekajcie, bo mam tutaj wodnego zombiaka, trzeba go pokonać, halo.
Halo gościu, o dobra, okej, pokonany. Nikt nie będzie koło mojego domu tutaj, kurde, straszył mi zwierząt, wiecie, o co biega. Dobra, pójdźmy sobie zobaczyć, czy gdzieś tutaj w okolicy jeszcze będą owce i czy będzie ta postać, a nie, ej, myślałem, że tam jest ta postać, a to jest szkielet tylko uzbrojony, co jest, ej, mocne rycie, ej, kto to tu jest? Pies! Ej, patrzcie, wilk! Ej, czy ja mam kości? Ej, co jest? Ej, czy wy... Ej, niemożliwe! Czy my naprawdę w dzisiejszym filmie będziemy mieć psa? Ej, proszę, żebym miał jakiekolwiek kości i będziemy mieli psa, ale by było kozacko. O, mam jedną kość, dobra. Czy mam więcej kości? O, mam dwie kości, dobra, okej. I czy mam tutaj jeszcze może jakieś kości? Dobra, nie mam. Ej, miejmy nadzieję, że te trzy kości wystarczą, żeby oswoić tego pieska. Nie znalazłem drugiej owcy, ale za to znalazłem drugiego pieska. Ej, naprawdę kozacko, ja się jaram. Ej, serio, jeżeli nam się uda, mordeczki, go oswoić, to koniecznie wymyślajcie, jak możemy nazwać tego pieska w komentarzach. Tylko jeszcze tego nie róbcie, poczekajcie, ja pierw spróbuję w ogóle go oswoić, czy to się uda. Halo, oswój. O nie! Oswoiłem go, czy nie? Siądź. Coś? Jak siądź? Ej, on... No nie! Wilk się utopił! Oswoiłem go! Oswoiłem psa! I on zginął! Czy wy to czaicie? Ej, to jest jakiś żart! Ej, to jest jakiś żart! Piszcie w komentarzach znicze koniecznie. O nie! No nie, nasz niedoszły pies zginął. Ej, bardzo niedobrze, ale skoro był jeden, wydaje mi się, że powinno być też więcej. Dobra, musimy się zająć tym szkieletem. Ej, bardzo kiepsko! Ej, to nie miało tak być. Ej, no nie! Ej, jest mi mega smutno, naprawdę. Pocieszcie mnie jakoś w komentarzu. Ej, mega kiepsko, naprawdę. Myślałem, że będziemy mieć pieska, że już sobie go nazwiemy, że zmienię mu kolor obroży, a tu dupa. Mam nadzieję, że uda nam się jeszcze kiedyś znaleźć jakiegoś pieska i go oswoić, bo byłoby naprawdę kozacko, ale dobra, mordeczki. My przechodzimy do naszej głównej misji dzisiejszego filmu, czyli szukanie puszka. Musimy sobie zrobić ramki. Ja się przygotowałem i dowiedziałem się, mordeczki, jak się robi ramki. I robi się ich, słuchajcie, ze skóry i patyczków. Ej, będę miał tylko dwie ramki, co jest? A, bo brakuje mi patyczków. Dobra, musimy sobie ogarnąć trochę drewna. O, tutaj mam jakieś drewienko. Myślę, że trzy wystarczą, w sensie, no ja nie mam i tak więcej skóry, a naszych krówek nie jest jeszcze aż ta... O kurde, mam tu cztery skóry, dobra, cofam to jednak. Jednak będziemy mogli więcej sobie tutaj zrobić tych rameczek i będziemy musieli złowić ryby, bo ryby będą nam potrzebne do tego, żeby właśnie te ryby włożyć do tej ramki. I w następnym odcinku zobaczymy, czy te ryby zniknęły. Bo jeżeli znikną, to będzie oznaczać, że Puszek jest tutaj niedaleko i nic mu nie jest. I dodatkowo będę troszkę bardziej spokojny. Dobra, mam 6 item rame'ów. Czy ja mam jakieś ryby? O, to jest pytanie. Ej, czekajcie, bo w tym shulker boxie... O, elegancko, mamy 4 rybcie.
Więc proszę bardzo, czekajcie, ja sobie muszę to dać osobno, będzie mi łatwiej wtedy ten. Tutaj mamy wiaderko, w ogóle wiaderko z rybą mamy, ej, w sumie możemy, a nie, nie złowimy sobie takiej ryby, dobra, nieważne. Zobaczmy jeszcze, czy wreszcie skrzynek mamy jakieś rybeczki. Halo, halo, czy są tu jakieś rybeczki? Nie ma tutaj jest żadnych rybeczek. Dobra, wiecie co, nie będę tracił czasu na łowienie ryb, myślę, że 4 ryby nam w zupełności wystarczą. Na starcie damy tą rameczkę, czekajcie, ja tego shulker boxa dam w ogóle. Ej, skąd ten kot miał shulker boxa? To mnie do teraz ciekawi, naprawdę. Damy sobie tutaj rameczkę i damy sobie tutaj, proszę, a nie, w sumie to może być zestakowane, bo ja to będę tak klikał na to. Dobra, okej, więc tutaj sobie dajemy pierwszą rybeczkę, okej, tropikalna rybka. Więc pierwsza rybka została umieszczona w nowym domku naszego Puszka, więc jeżeli będzie gdzieś tutaj w okolicy. Ej, widziałem tutaj gdzieś niedaleko nick, co jest? Dobra, więc idźmy dalej, rozstawmy więcej właśnie tych rameczek. Myślę, że tak w lesie. W lesie tutaj normalnie też możemy gdzieś tutaj dać, na jakimś drzewie. Tylko się zastanawiam, mordeczki, może damy to tutaj. O, damy to tutaj, proszę bardzo, o cyk, kolejna rybka. Ja muszę zapamiętać te miejsca, żeby się nie okazało później, że będzie lipa i że ja nie znajdę tych miejsc, wiecie, o co chodzi. I trzecią rybkę damy sobie tutaj, w takim dosyć dziwnym miejscu, ale no to jest takie miejsce wylotowe w zasadzie, bo już tutaj niedaleko, patrzcie! Ej, tam jest ta postać! Tam jest ta postać! Ej, gdzie ona biegnie? Ej, teraz mu nie odpuszczę, teraz mu nie odpuszczę, totalnie mu nie odpuszczę. Ej, czy on nie biegnie czasem w kierunku starego domu Puszka? Ej, gdzie on jest? Gdzie on jest? O, tu jest jakiś szkielet. O nie, ja mam bardzo mało życia na walkę ze szkieletem. Bardzo niedobrze, okej, czekajcie. Muszę sobie zjeść, no nie, i zgubiłem już tą postać oczywiście, no bo po co? Po co, kurczę? No nie, i zgubiliśmy go. O nie, tam jest. Ej, czekajcie, gdzie my jesteśmy w ogóle? Dobra. Ej, biegnijmy za nią, biegnijmy za nią, bo ja myślę, tylko... O nie, bo tu jest ten szkielet! Kurczę, dobra, nie możemy za nią biec, nie możemy za nią biec, więc idę do starego domku Puszka. Ojojoj, dwa serduszka, bardzo niedobrze. Tutaj ma... Ej, pali się ognisko, co jest? Pali się ognisko, ej, ta postać tutaj idzie. Czy ta postać... Patrzcie, ta postać tutaj skacze po drzewach. Ej, co tutaj się dzieje? Co tutaj... <gasps> Co jest? Ej, on mnie nawet nie zauważył chyba. Ej, co jest? On mnie nie zauważył. Czekajcie, czy ja mogę tego zombiaka? Bo ten zombiak będzie nas... Czekajcie, ty, wbiję do środka, zobaczę. Nie mogę otworzyć drzwi, dobra. Wow, patrzcie, ej! X twój stary, ej, o nie, on mnie zabije! Zabił nas! Co jest? On nas zabił! I uciekł, i zwiał, czajcie typa? I zostałem zabity przez twój stary z... O nie, no... Ej, o nie, mam nadzieję, że nie zabrał mi moich itemów, bo tam było naprawdę dużo itemów, dosyć cennych, zwłaszcza te diamentowe itemy. Mam nadzieję, że ta postać tam nie uciekła i że tam dalej jest, albo w sumie lepiej jakby jej nie było, bo by zabrała moje itemy. Chociaż czekajcie, ty, ona tam dalej jest, co ona tu robi? Ej, co?
Ej, co jest? Ej, co jest ta... Patrzcie, ej, ta panda pali trawę do ogniska, co jest? Ej, mocno! Ej, czekajcie, bo on ucieka! On ucieka! Ej, nie, kurde! Ej, miejmy nadzieję, że nie zabrał chociaż moich itemów. Kurde, zostawił nam zombiaka do pokonania, ja nawet nie mam... O nie, o nie! Ej, dobra, wszystkie moje itemy chyba są. Tak, ej, na szczęście nie zabrał mi moich itemów. Ej, ale co to była za dziwna panda? Ej, tu się robi coraz dziwniej. Puszka nie ma. Pojawia się jakaś panda z nickiem twój stary. Ej, mordy, koniecznie piszcie w komentarzach, co o tym myślicie, bo ta sytuacja była naprawdę mega dziwna. Skoro i tak jesteśmy tutaj przy Puszka starym domu, dam mu tutaj tą rybkę, bo to jest taka właśnie informacja dla mnie. Czy Puszek tutaj był, czy nie, bo on tak dziwnie zniknął, a nagle pojawiła się druga postać. Ej, nie wiem, co o tym mam myśleć. Myślicie, że twój stary jest jakoś powiązany z Puszkiem? W sumie zauważcie, że Puszek to kot, a panda też jest zwierzęciem. Ej, to się naprawdę robi coraz dziwniejsze. Nie wiem, co o tym mam myśleć. Koniecznie piszcie w komentarzach, co wy o tym myślicie. W sensie, no kurczę, no nie wiem, bardzo dziwna sytuacja, bardzo dziwna sytuacja. Ale mam nadzieję, że znajdziemy chociaż Puszka, bo rozstawiliśmy te rameczki z rybciami. Ja jeszcze poza odcinkiem postaram się te dwie rybki mordy złowić i te dwie ramki, które mam w ekwipunku, wykorzystać tak, żebyśmy zwiększyli obszar szukania. Słuchajcie, w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał. Mam nadzieję, że tak. Koniecznie zostawiajcie łapeczki w górę, bo jeżeli będzie 3000 łapek, to będzie kolejny odcinek właśnie z tej serii. Pamiętajcie, że możecie sobie też subskrybować mój kanał, bo filmy są codziennie. No i nie wiem, piszcie, co o tym myślicie, bo naprawdę dzisiejszy film był jeszcze dziwniejszy, to był jeden z dziwniejszych filmów, naprawdę, bo pojawiła się kolejna postać, która jest pandą i nazywa się X Twój Stary, przez U otwarte. Nie wiem, piszcie w komentarzach, widzimy się już jutro w następnym filmie, trzymajcie się, na razie i elo, pał!